Tak, możesz.
Hmm.
Pomóc wam w czymś?
Co?
Czekaj, nie pomóc budowaniu.
E, Ty tu mówisz maksimum? Ja bym chciał jakiś itemki już budować. To...
Nie mam żadnych
Aha.
Suń się. No. Dobra, chodźmy do innych osób. Co wiesz, a tutaj dalej stoi coś dziwne. Mhm, coś zbudowali.
Dobra. Nie no, wytyfy. Dobra, nie cheater. Nie wiem, po co go sprawdzam, ale no. Ciekawi mnie, co oni budują, bo oni są na strefie bodajże, gdzie my byliśmy. Bo ja tutaj byłem już wcześniej, zanim...
Ej, gdzie są wszyscy tak w ogóle?
No przed odcinkiem tutaj byłem, nie? I właśnie sprawdzam, bo tu... Tutaj chyba... Albo oni tą wieżę zbudowali, albo ja. Nie, oni zbudowali raczej. No. Dobra, chodźmy do Tomka. O, Tomek to jest ten. No to chodźmy do Kaczora. Dobra, Kaczor tutaj w głównej wiosce kanibali się bawi. Nie, to nie jest główna wioska, ale... No. <clears throat> Przepraszam za, za... No, jak mówię, ale mam... No, jestem chory po prostu i... Dzisiaj będę tak mówił. Więc no. Hmm. Hmm.
Dobra, dzięki.
Dobra. Chodźmy do tego Wicia. Co jest? Poczekajcie chwilę. Dobra, jestem już z powrotem.
Kurwo jebana, matka niech ci zdechnie na raka, szmato jebana dziwko.
Małe, niekontrolowane słownictwo przed chwilą. Ludzi na The Foreście.
Zaraz ich chyba pójdę pozabijać. Hmm. Dobra. Na razie tylko taki odcinek jeszcze nie robię. Po prostu w tym odcinku tylko sobie tak latam na flyu i oglądam sobie wszystko, co oni robią. Dopiero może w drugim coś będę robił. Może też to nie będzie The Forest, może to będzie coś innego. Ale to różnie. Po ludzku, no nie wiem. Hmm. Dobra, zbudujmy tutaj w takim razie może kolejkę. Roller coaster, jak to niektórzy mówią. Kurna, i zniknął mi kursor. O, teraz jest. Mam nadzieję, że tym razem będę mógł budować, bo jak ostatnio zagrałem, to nie mogłem praktycznie nic budować. Jedyne co zbudowałem, to tą wieżę właśnie. I to jest jedyne co mogłem zbudować. Bo później to już mi nie działało w ogóle. Budowanie, nie wiem czemu. O kurna, ale lag. F nie działa jakby sobie, nie mówcie mi to. to. Więc nie mówcie, że po prostu kliknę, kliknąć F wystarczy, bo to czasem nie działa to F, nie? Elo jelonek. A gówno zaś nie mogę budować, no na tym serwerze to jest jakieś zwalone. Ale pójdę tam, może tam będzie można zbudować co... Jezus Maria, wytyfy. Ja cokolwiek zbudowałem, wytyfy. No, wytyfy. No. No i zaczęło się. Frajda walona.
No, taki mówi kurwa być. I to teraz.
<laughs> To jest kurde najlepszy sposób na glitchowanie serwera.
Ziomek, niech się matka na raka zdechnie.
No dobra, tym razem zdążyłem uniknąć.
A nie kurwa, bo
Dobra, nie no, ja zaraz z tego serwera wychodzę, bo tutaj zaczęli dołączać takie toksiki, że się kurna grać nie da. Nie wiem, dobra.
takie brązowe.
Jezus Maria. Jak tutaj przyjdziesz go podnieść, gnoju. Umieraj. Dobra, podniosę cię. Nie będę już takim gnojem. Co ja sobie? Tutaj są serio cheaterzy jacyś. Choć w sumie to jest taki serwer cheaterów. Nie.
No wiem, słyszałem, że lubisz.
Co jest kurna z nim nie tak? Dobra, ja już kończę. Widzimy się najprawdopodobniej. Widzimy się w następnym odcinku. Pa.